Tym co sił już, mam dla was radę dwie. Wiem dobrze co czujecie, byłam na samym dnie. Nie ma dna, nie ma takich skał, Których byś nie pokonał, nie dał im rady sam. Znam to doskonale, byłam tam gdzie ty. Stałam nad przepaścią, wokół ludzi tłum. Nawet nikt nie usłyszał wołania moich słów. Niemy krzyk unosił tylko wiatr. Podniosłam się sama, teraz siłę mam. Dla tych co grosza nie byłeś wart. Dla, dla tych co mówili, nie masz szans. Dla tych co na starcie skreślili cię. Pokaż, że się mylą, nigdy nie poddaj się. Dla, dla tych co grosza nie byłeś wart. Dla tych co mówili, nie masz szans. Dla tych co na starcie skreślili cię. Pokaż, że się mylą, nigdy nie poddaj się. Dla tych co grosza nie byłeś wart. Dla tych co mówili, nie masz szans. Dla tych co na starcie skreślili cię. Pokaż, że się mylą, nigdy nie poddaj się. Dla tych co grosza nie byłeś wart. Dla tych co mówili, nie masz szans. Dla tych co na starcie skreślili cię. Pokaż, że się mylą, nigdy nie poddaj się. Wiem, że nie jest lekko, wiem, że ciężko jest. Sama się poddałam, ale nie w tym rzecz. Odnalazłam siłę tam, gdzie inni nie. Doceń to co masz, choć myślisz, że nic. Nadal żyjesz, walcz. Możesz zdobyć świat. Dla tych co grosza nie byłeś wart. Dla, dla tych co mówili, nie masz szans. Mm, mm. Dla, dla tych co na starcie skreślili cię. Pokaż, że się mylą, nigdy nie poddaj się. Dla tych co grosza nie byłeś wart. Dla, dla tych co mówili, nie masz szans. Mm, mm. Dla tych co grosza nie byłeś wart. Dla tych co mówili, nie masz szans. Dla tych co na starcie skreślili cię. Pokaż, że się mylą, nigdy nie poddaj się. Dla tych co grosza nie byłeś wart. Dla tych co mówili, nie masz szans. Dla tych co na starcie skreślili cię. Pokaż, że się mylą, nigdy nie poddaj się.